Wiodłem szczęśliwe życie, miałem udaną rodzinę, byłem bardzo zaangażowany zawodowo, prowadziłem kilka firm. Aż kilka lat temu moje życie diametralnie się zmieniło. Choroba genetyczna, którą posiadam, niestety rozwijała się cały czas, aż doszło do takiego momentu, że amputowano mi nogi. I wówczas musiałem usiąść na wózku i całe życie, cała moja aktywność zawodowa się załamało. Nazywam się Artur, nurkowanie jest moją życiową pasją. Dowiedziałem się, iż w Krakowie istnieje Stowarzyszenie Nautica, które zajmuje się szkoleniem nurków z niepełnosprawnościami. W Stowarzyszeniu Nautica pracują wspaniali instruktorzy, cudowni wolontariusze i asystenci. Dzięki stowarzyszeniu nie czuję się wyobcowany.
Artur jest jednym z naszych podopiecznych. Dla takich ludzi jak Artur działamy. Jest ich dużo więcej. W stowarzyszeniu wyszkoliliśmy ponad 200 osób. Jestem Ania, jestem wolontariuszem Stowarzyszenia Nautica. Pomoc osobom z niepełnosprawnościami na basenie sprowadza się do tego, że pomagamy im zamontować sprzęt. Tym osobom, które nie mogą nosić, sami zanosimy do wody. Osobom, które nie widzą, dotykiem pokazujemy podwodny świat, jesteśmy ich oczami. Pomaganie osobom z niepełnosprawnościami sprawia mi dużo radości. Kiedy oni pod wodą pokonują swoje bariery, to daje również mi dużo siły w codziennym życiu.
Stowarzyszenie Nautica powstało 24 lata temu, aby pomagać osobom w różnych trudnych sytuacjach życiowych, aby wyciągać ich z domu, aby pomagać im w odnalezieniu sensu życia, aby pokazać im, jak piękny jest świat i można spełniać marzenia mimo swoich ograniczeń. Nazywam się Anna Ćwiękowska, jestem prezesem Stowarzyszenia Nautica. W stowarzyszeniu wiecznie brakuje środków. Brakuje środków finansowych, przede wszystkim na sprzęt nurkowy, który jest tak niezbędny do prowadzenia naszej działalności. Brakuje na wyjazdy, brakuje na dodatkowe szkolenia, również dla kadry. Stowarzyszenie Nautica pozyskuje środki głównie ze składek członkowskich, z darowizn od osób prywatnych i od firm, ale przede wszystkim z grantów i dotacji. Dzięki dotacji uzyskanej od Narodowego Instytutu Wolności kupiliśmy profesjonalny sprzęt nurkowy. Mogliśmy kupić automaty, profesjonalne automaty nurkowe, dzięki którym wzrosło bezpieczeństwo nurkowe naszych kursantów. Było to wcześniej niemożliwe, gdyż korzystaliśmy z automatów starych lub pożyczonych od osób prywatnych. Jesteśmy niezmiernie wdzięczni za otrzymane dofinansowanie.
Jestem dumna i szczęśliwa z naszych wszystkich płetwonurków.
Nie wyobrażam sobie życia bez nurkowania. Jak nurkuję, czuję się tak, jakbym latał.